Czołem Wielkiej Polsce! Słuchajcie, długo myślałem, co powiedzieć do tak licznie zgromadzonego tłumu. Ale powiem dwa, trzy zdania, bo już bardzo wiele tutaj padło słów, że nie chcemy imigrantów, że chcemy Polski normalnej, że chcemy być u siebie w kraju, chcemy czuć się bezpiecznie. Nie po to nasi ojcowie, dziadowie walczyli z okupantem, abyśmy teraz ściągali ich samych sobie. Powiedzmy głośno nie i mówimy nie nakazom brukselskiej biurokracji, która nakazuje nam ściągnąć i zaopiekować się wręcz 10 czy 11 tysiącami imigrantów. Jacy to są imigranci? Czy widzieliście te twarze na dworcu w Budapeszcie? Czy to są ludzie, którzy uciekają przed wojną? Czy to są ludzie, którzy są doświadczeni życiowo? Czy to są starcy, czy to są kaleki? Nie! Są to młodzi ludzie, którzy idą z powodów ekonomicznych, uciekają do Europy Zachodniej, bo chcą żyć na socjalu. Chcą lepszego jutra dla siebie, ale dlaczego naszym kosztem?
Brawo!
Powiedzmy temu nie!